Witajcie, witajcie, drogie, wrażliwe, kochane, najwspanialsze ryby na moim kanale. Magdalena Rutkowska-Odero i oczywiście mój kanał i horoskop na grudzień 2019 roku. Ostatni horoskop na 2019 rok w moim wykonaniu. No oczywiście jeszcze albo już jest, albo za chwilę będzie na kanale horoskop numerologiczny właśnie na grudzień, ale już z kart Tarota to ostatni horoskop dla Was stawiany na grudzień i w tym roku, chociaż może zdarzy się jakaś niespodzianka. Dobrze, żebym nie przynudzała, tylko bardzo szybko powiem, kochani, dziękuję z całego serca za komentarze, za lajki i subskrypcje. Dziękuję za to, że razem stanowimy taką wspólną rodzinę i nawet poprzez czytanie Państwa komentarzy i nie tylko słów napisanych do mnie, ale również do innych osób wspieracie Państwo siebie nawzajem, czy składacie sobie życzenia. Bardzo, bardzo dziękuję. To sprawia, że moje serce się raduje. Dobra, miało być bez przeciągania, czyli teraz, drogie ryby, tasuję dla Was i zaraz wyciągnę tak zwaną kartę przewodnią na miesiąc grudzień 2019 roku. Czyli zamykam oczy, żebym nie podglądała, z jaką kartą, z jaką cechą charakteru, z jaką jakością powinny popracować ryby w grudniu 2019 roku. Ryby, ryby, ryby. I już sprawdzam i już zobaczę. <clears throat> I drogie ryby, macie ciszę. Ciszę. Przesłanie, karta przewodnia to karta cisza. Ja bym powiedziała, no nie wiem, bo to wszystko dotyczy, jest związane z wami, natomiast ja bym powiedziała, wy ryby, nieraz takie prawdziwe ryby, można powiedzieć, jeżeli ryby mają zabarwienie takich ostrych znaków, no to rzeczywiście ciche nie są, albo gadatliwych, na przykład bliźniąt, ale normalna taka ryba, bym powiedziała klasyczna, to jednak woli ciszę niż gwar. No i karty sugerują cisza. W tym miesiącu dobrze będzie być w ciszy, w tym być może cisza da ci zadowolenie i naładowanie akumulatorów, a być może poprzez ciszę będziesz, droga rybo, podejmowała dobre, ważne dla siebie decyzje. No i teraz co ta karta mówi dla Tobie? Pozwól odpocząć swojemu umysłowi. W ciszy znajdziesz ukojenie. Nic dodać, nic ująć to, co powiedziałam wcześniej. I teraz, drogie ryby, tasuję karty dla Was i zadaję takie pytanie. Jaki będzie dla ryb grudzień 2019 roku w trzech dziedzinach życia? Na co powinny zwrócić uwagę? I najpierw oczywiście zobaczymy, co wyjdzie z przełożenia. Z przełożenia rycerz denarów, karta moc i trójka Trójka mieczy. No i generalnie powiem tak, no oczywiście najsilniejsza jest karta moc, ale patrząc na te karty po boku, to bym powiedziała, no możecie trochę tracić moc. Możecie trochę tracić moc w grudniu poprzez głównie, można powiedzieć, sprawy uczuciowe. Sprawy uczuciowe albo przez to, że za dużo myślicie, za dużo analizujecie i zajmujecie się tym, czego i tak nie jesteście w stanie zmienić. Więc ja bym powiedziała, może taka wskazówka, przesłanie, przestroga, zbyt dużo nie myślcie, żebyście, drogie ryby, nie podcinały sobie same skrzydeł i żebyście nie traciły poprzez przeanalizowanie różnych rzeczy swojej mocy. Wykrzyknik. Idziemy dalej. Czyli teraz sprawy uczuciowe. Raz, dwa, trzy. Uczuciowe łamane przez rodzinne. Sprawy zawodowo-finansowe i sprawy zdrowotne. Zazwyczaj zdrowiu najmniej czasu poświęcam, ale zaraz zobaczymy, co wyjdzie, jakie historie będę mogła o Was powiedzieć. Ja bym powiedziała, bardzo ładne karty wychodzą w sprawach uczuciowych, bardzo ładne. Nawet mogę powiedzieć, no mogłabym Wam pozazdrościć. I teraz tak, pierwsza karta, dziesiątka denarów. Dziesiątka denarów jest kartą poczucia bezpieczeństwa, czyli jeżeli chodzi o rodzinę, jeżeli chodzi o związek, będziecie bezpieczne. Będziecie bezpieczne, aczkolwiek nieraz jakaś taka, bym powiedziała, mocna wymiana zdań może mieć miejsce w waszych domach czy na gruncie takim rodzinnym. O tym mówi Królowa Mieczy. Czyli jako, jeżeli można powiedzieć, jeżeli będziecie występować jako Królowa Mieczy, to nie jedna ryba, jak nie ryba, będzie miała cięty język i być może nie wytrzyma i w podsumowaniu różnych złych zachowań innych osób, a szczególnie mężczyzn, gdzieś powie dobitnie jednemu czy drugiemu. Więc ja bym powiedziała, może trochę więcej dyplomacji. W ogóle bym powiedziała, w grudniu będziecie miały taką ciętą ripostę poprzez Królową Mieczy i w ogóle będziecie takie bardzo dobre działania podejmowały w zasadzie na każdej płaszczyźnie, nie tylko na rodzinnej, bo mamy tutaj również rycerza denarów. I generalnie, jeżeli jakaś rybka jest samotna i chciałaby poznać jakiegoś mężczyznę, to bym powiedziała, przy Królowej Mieczy poznawać poprzez pisanie, tak? Czyli otworzyć się, nie wiem, na relację, kiedyś bym powiedziała pisać listy, teraz listów się nie pisze, teraz się pisze maile albo zaczepia się kogoś na czacie, czyli być może właśnie przez to, co jest związane z pisaniem, czego symbolem jest Królowa Mieczy. No jeszcze jakbym chciała tak coś z tego jeszcze wydobyć, to bym powiedziała, no może bądźcie mniej krytyczne w stosunku do siebie, bo karta cisza. Może rzeczywiście pomimo tej ciętej riposty, dobrych przemyśleń, też w stosunku <coughs> do innych osób. Idziemy dalej. Sprawy zawodowo-finansowe. Sprawy zawodowo-finansowe nie najlepiej. Uważam, że w sprawach zawodowo-finansowych możecie mieć niedoczas, czyli albo już z listopada, z jakimiś, w listopadzie miałyście jakieś zaległości i teraz do grudnia przeniesiecie te zaległości i trudno będzie Wam się wyrobić. Być może przy szóstce mieczy będziecie miały jakąś niedyspozycję albo zdrowotną, albo różne rzeczy zawodowo się nie poskładają i będziecie miały przestój, przez co cały czas będziecie miały nad sobą takie jarzmo nie do czasu, jarzmo niezrealizowania, zrobienia tego wszystkiego, co potrzebujecie. Natomiast no, na pewno bym o tym głośno nie mówiła, na pewno bym nie popadała w trudne stany emocjonalne. Cisza, czyli też cisza jako karta przewodnia mówi mało gadać, czyli generalnie nie mówcie swoim współpracownikom, szefom o jakichś swoich problemach zawodowych, raczej przy siódemce mieczy trzymajcie je w ukryciu. Jeżeli wtedy będziecie trzymały w ukryciu, a gdzieś, no nie wiem, po kryjomu nadrabiały te zaległości, to miesiąc skończycie bardzo dobrze jako karta kapłan. Generalnie karta kapłan również mówi, że gdybyście się chciały czegoś uczyć <coughs> i byłoby to związane z wyjazdem albo na przykład z nauczycielem, który przyjeżdża skądś tam na przykład z zagranicy do Was, to też byłoby to dobre. Więc generalnie reasumując, w pracy nadrabiajcie zaległości, nie mówiąc innym o swoich zaległościach. Jesteście w stanie je nadrobić i raczej bądźcie ciche, nie zajmujcie stanowiska i wtedy tak jak gdyby będziecie postrzegani jako mądre. Jeżeli chodzi o sprawy zdrowotne, no tutaj tak, karta wieża, czyli przy karcie wieży coś nagłego może się zdarzyć zdrowotnie. Czy jakaś dolegliwość, czy jakaś choroba, czy jakiś, mam nadzieję, drobny uraz. Natomiast nawet jeżeli coś takiego by się stało, i oczywiście pamiętajmy, że nie u wszystkich ryb, bo to zależy od indywidualnego czytania, ale gdzieś jakieś urazy czy właśnie jakieś dolegliwości mogą być. Natomiast plus jest taki, że one, nawet jeżeli coś takiego niektórym rybom się zdarzy, to jestem przekonana o tym, że bardziej będzie ich strach większy niż uraz czy jakaś dolegliwość zdrowotna. Albo patrząc jak gdyby z innego aspektu, to mamy i dziewiątkę mieczy, czyli wyolbrzymianie różnych rzeczy, lęki, i pazia mieczy. Czyli bym powiedziała, ja nie wiem, czy jakiekolwiek dolegliwości wasze, czy to duszy, czy to ciała, nie będą wynikały z psychosomatyki, czyli po prostu nie będzie miał na nie wpływu wasz stan emocjonalny. Więc drogie ryby, kochane ryby, w tym miesiącu pracujcie nad swoim stanem emocjonalnym i nie wyolbrzymiajcie problemów. Wykrzyknik. I jeszcze na zakończenie dla Was, może wezmę tak, afirmacja, czyli zamykam oczy i pytam się, z jaką afirmacją powinny popracować ryby w grudniu 2019 roku. Bardzo ładna karta. Jestem wyrazem wszechobecnego życia, czyli korzystajcie z życia, czyli znowu nie zamartwiajcie się, nie lękajcie się, tylko korzystajcie z życia. Nie bądźcie cierpiętnikami, nie bądźcie umarłymi za życia, tylko wszystko, co niesie wam los, bierzcie do siebie, korzystajcie z życia, radujcie się i nie miejcie wyrzutów sumienia, że zrobiliście coś głupiego, czy chociażby wytarzaliście się w śniegu. Życzę wam pełnego życia w grudniu i radosnego grudnia i oczywiście szczęśliwych, rodzinnych, pełnych miłości świąt Bożego Narodzenia. Do zobaczenia, kochani, w kolejnym filmiku. Do zobaczenia.